Witam Was serdecznie pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, dokładnie siedemdziesiąty dzień Narodowej Kwarantanny Wielkiej Brytanii. To już jest dokładnie dzisiaj dziesiąty tydzień. Dziesiąty, ty-, dziesiąty tydzień Narodowej Kwarantanny minął właśnie dzisiaj. Ten vlog jest znowu nagrywany przeze mnie po dość długim czasie. Minęło dziesięć dni od poprzedniego vloga. Pokrywa on dni od sześćdziesiątego pierwszego do siedemdziesiątego dnia, do dzisiejszego dnia Narodowej Kwarantanny. W sumie niewiele się działo, dlatego stwierdziłem, że naprawdę nie ma sensu nagrywać tych vlogów w międzyczasie. dziesięć dni, całkiem dobry czas na jakieś podsumowanie. No cóż, dzisiaj mm, część sklepów została uruchomiona. Dzisiaj jest pierwszego czerwca, tak jak już mówiłem, piękna pogoda, taka propos za oknem, co możecie zauważyć właśnie teraz. Część sklepów ruszyło dzisiaj, reszta sklepów powinna ruszyć piętnastego czerwca. Z tym, że cały czas jest wiele niejasnych spraw, wiele niejasnych informacji płynących z rządu. Nie do końca wiadomo, nie do końca jest jasna sprawa kwarantanny, która niedługo powinna być wprowadzona. No cóż, dużo ludzi wróciło do pracy. Ulice są naprawdę pełne. Dużo dziwnych sytuacji, dlatego że rząd namawia wszystkich do tego, żeby nie korzystać z komunikacji miejskiej. Jednocześnie mówi, że wszyscy, którzy nie mogą pracować z domu, muszą wrócić do pracy. Co to powoduje? No powoduje to z jednej strony częściowo puste, nadal częściowo puste pociągi i autobusy, gdyż nie wolno zajmować zbyt dużo miejsca. No tak dla przykładu szybko podam wam taki przykład, że dwupiętrowy autobus w Londynie może zabrać maksymalnie dwadzieścia osób. Co powoduje prawdopodobnie duże spóźnienia do pracy. Nie wiem, trudno mi jest się do tego ustosunkować. Wiem, że to jest kolejna sprzeczność, dlatego że przez wiele lat byliśmy pouczani, informowani, nauczani, że mamy jak najwięcej korzystać z transportu miejskiego, a jak najmniej ze swoich samochodów. No niestety nie wszędzie da się dojechać rowerem. I ci ludzie, którzy muszą wrócić do pracy według rządu, naprawdę już muszą wrócić, bo nie mogą pracować z domu. Oni muszą jechać czymś do pracy, czyli albo korzystać z własnego pojazdu, albo z komunikacji miejskiej. Jeżeli rząd nawołuje, że nie ma, nie mają korzystać z komunikacji miejskiej, muszą korzystać ze swoich samochodów. Jaki skutek? No potężne korki. Właściwie wiele, wiele osób nie wróciło do pracy. Tak jak w tej chwili widzieliście, przejeżdżaliśmy właśnie przez, znowu przez takie parkingi przy stacji kolejowej. One powinny być o tej porze puste. Teraz jest godzina przed szesnastą, przed szesnastą po południu. Więc do około osiemnastej, siedemnastej, osiemnastej, dziewiętnastej one powinny być puste, dlatego że ludzie pracujący w biurach dojeżdżają z podmiejskich. One powinny być pełne, przepraszam, dlatego że ludzie dojeżdżając z podmiejskich jakichś miejscowości, wsi, najczęściej zostawiają te samochody tutaj na parkingu, przesiadają się w pociąg i jadą do centrum Londynu. Te, te parkingi są nadal puste, co oznacza, że te wszystkie osoby nadal pracują z domów. Co oznacza kolejnie to, że te potężne korki, które już w godzinach szczytu się wszędzie w okolicach Londynu tworzą, są tworzone praktycznie tylko przez ludzi, którzy musieli już wrócić do pracy. No więc kolejne pytanie, jeżeli następne partie ludzi będzie musiało wrócić do pracy i dalej mają unikać komunikacji miejskiej, no nie wiem, jak to rob- zrobić. Być może trochę za dużo na ten temat powiedziałem, ale no to takie moje przemyślenia, dlatego że to są jednak bardzo, bardzo duże paradoksy. Cóż jeszcze? Część dzieci od dzisiaj powróciła do szkół. Dotyczy to niektórych szkół i niektórych klas, aczkolwiek dzieci te musiały wrócić do, do szkół, do nauki na bardzo krótki czas, do wakacji. Trudno powiedzieć, trudno to oceniać, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. No na razie jedziemy dalej. Kolejna sprawa, dzisiaj już ruszyło naprawdę większość salonów samochodowych pełną parą sprzedaż. I tak jak właśnie za chwilę będziecie mogli zobaczyć, salon samochodowy, który Wam już mówiłem kilkanaście dni temu, myślałem, że zacznie swoją pracę, a był to tak zwany falstart, moja pomyłka. Okazało się, że dzisiaj ruszał, jest właśnie w tej chwili, go możecie zobaczyć, to jest salon Maserati i Ferrari, już część samochodów zwieziona. Myślę, że może jeszcze nie połowa, ale duża część samochodów, która wcześniej znajdowała się na tym parkingu, już na niego wróciła. No i samo, salony samochodowe również dzisiaj ruszają. Tak jak już Wam wcześniej mówiłem, odnosiłem wrażenie podczas tej kwarantanny, że niektóre z budów wręcz w ogóle się nie zatrzymały. Właśnie teraz przejeżdżamy koło takiego budynku. Tak jak widzicie, ten budynek w przeciągu tej, tego czasu kwarantanny, tych siedemdziesięciu dni, według mnie urósł prawie że od, od zera.
Myślę, że na dzień dzisiejszy będzie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam ponownie. Myślę, że niedługo. Do zobaczenia, usłyszenia. Na razie. Cześć. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Łapka w górę i krótki komentarz pod filmem są zawsze mile widziane. Mm, oczywiście zachęcam Cię do udostępniania moich filmów na wszystkich mediach społecznościowych oraz do obserwowania profilu na Instagramie, profil o nazwie Acute-ish. Link znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj mój kanał, proszę. Pamiętaj też o włączeniu dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach. Teraz w lewym górnym rogu możesz kliknąć pierwszy film z tej serii, natomiast w lewym dolnym rogu znajdziesz mój ostatni film. Zapraszam Cię do oglądania, udostępniania, komentowania i lajkowania.